Cześć, dzień dobry. Na wstępie chcę Wam bardzo podziękować za wszystkie przemiłe komentarze odnośnie nowej fryzury, odnośnie gry Olka, bo e, <laughs> wiem, że niektórzy z Was nawet nie, nie dowierzają, że zaczął się uczyć miesiąc temu, ale tak, potwierdzam, nic nie potrafił zagrać. E, wszystko to, co wypracował, to jest tylko i wyłącznie jego ciężka praca. Godzina dziennie, każdego dnia i każda przerwa w pracy, on przychodzi tutaj i gra. No ale dzisiaj nie o tym, nie o grze Olka. Zbliżają się walentynki, w związku z tym e, będę przygotowywać małe paczuszki dla e, klasy Hani, dla klasy Stefana, bo tutaj w Stanach jest taka tradycja, że dzieci przynoszą e, karteczki dla całej klasy. E, takie malutkie, to są takie małe symboliczne karteczki. E, można dołączyć do nich jakiś jeszcze upominek, jeżeli się chce, więc podjadę do e, takiego mm, taniego sklepu. Tam poszukam czegoś, tym bardziej, że tam u góry mam skrzynię skarbów dla <laughs> dzieci ze skrzypiec i e, no, troszkę powoli e, staje się pusta, więc trzeba ją uzupełnić. No ale w związku z tym e, chciałabym z Wami porozmawiać o e, celebrowaniu właśnie takich świąt i o romantyzowaniu codzienności. Przeczytałam to określenie jakiś czas temu, bardzo mi się spodobało e, i chciałabym powiedzieć, w jaki sposób ja rozumiem to, ten zwrot, jak ja go e, sobie tłumaczę i e, jakie są moje, nasze sposoby na e, romantyzowanie, upiększanie e, tej, tego codziennego życia i celebrowanie każdej chwili. Bo po pierwsze musicie wiedzieć, że ja to w tą celebrację takich e, wydarzeń nie jestem za dobra, bo e, po pierwsze kilka lat temu stwierdziłam, że tak naprawdę ja nie potrzebuję celebrować swoich urodzin czy rocznic. Jakoś było mi to dość obojętne. Ale z każdym rokiem czuję, że jest to niesamowicie ważne, żeby właśnie te okazje sobie tworzyć, żeby pamiętać o tych, które są znaczące, jak właśnie chociażby rocznice, żeby nawet takie dni jak te walentynki celebrować wspólnie, nie robić z tego nie wiadomo jakiej historii, ale właśnie żeby wydarzyło się w trakcie tego dnia coś innego, coś, co pozwoli nam um, cieszyć się chwilą bardziej. Także na samym początku jadę z Wami do sklepu, a potem będę opowiadać o reszcie.
Jadąc po walentynkowe prezenciki, zastanawiałam się, od czego powinnam rozpocząć temat romantyzowania codzienności i wydaje mi się, że takim głównym punktem, punktem wyjścia jest nauka uważności i zachwytu. I powiem Wam, że mi samej bardzo pomaga prowadzenie kanału w praktykowaniu właśnie takiej uważności, bo przez obiektyw, przez oko kamery muszę sama dostrzegać więcej od takich drobnostek jak rosa na liściach, jak szron pojawiający się zimą, sposób, w jaki wpada światło do kamery albo sposób, w jaki słońce zarysowuje przestrzeń, jej kontury. To wszystko jest dla mnie fantastyczną nauką uważności. Choć w codziennym życiu często ciężko jest złapać moment, w którym nasze myśli skupią się bardziej na tym, co nas otacza, niż na tym, co się dzieje, to próba znalezienia piękna w otaczającym nas świecie jest jednym ze sposobów romantyzowania codzienności. I jest to na pewno jeden ze sposobów, który mi pomaga się bardziej zrelaksować i odprężyć.
Mam wszystko. Kurczę, Hani klasa jest tak duża. Hania ma w klasie teraz dwadzieścia dziewięć dzieci i przygotowanie dwudziestu dziewięciu walentynek no, jest nie lada wyzwaniem. I o ile na początku mówiłam o tej celebracji, że e, warto, no to <laughs> warto, ale we własnym domu, <laughs> nie z dwudziestodziewięcioosobową klasą. <laughs> A to tylko klasa Hani, a e, przecież jeszcze jest Stefan. Stefan ma w klasie dwadzieścia cztery albo pięć osób, jakoś tak. A, także tych walentynek naprawdę trochę się nazbierało. Dzięki Ci za e, Dollar Tree, <laughs> bo tak to musiałabym wydać naprawdę, naprawdę strasznie dużo pieniędzy, a tak e, skończyło się na jakichś dwudziestu dolarach.
Jednym z moich codziennych obowiązków jest gotowanie, przygotowywanie posiłków, śniadań, obiadów, kolacji. Oczywiście wymieniamy się czasami z Olkiem, żeby nie było, ale to jednak ja częściej stoję w kuchni i wiecie dobrze o tym, że ja nie do końca lubię gotować, także moim sposobem na umilanie sobie tego czasu w kuchni jest słuchanie dobrej muzyki, albo audiobooków, o których wspominałam też niedawno. W ogóle myślę, że kwestia muzyki i włączania jej do codziennych czynności sprawia, że nasze życie staje się dużo, dużo przyjemniejsze. Mi i moim dzieciom jak najbardziej muzyka zawsze poprawia nastrój, a ja nawet powiedziałabym, że właśnie koloruje trochę to życie. To jest dokładnie to samo jak z dodawaniem muzyki do filmów. Film bardzo szybko może okazać się przeciętnym, jeżeli muzyka będzie źle dobrana albo w ogóle nie pojawi się w filmie. A skoro jesteśmy już przy gotowaniu, to choć nie przepadam za tym, to wiem, ile przyjemności sprawia jedzenie mi, mojemu mężowi i jak bardzo lubimy obydwoje odkrywać nowe przepisy i próbować nowych smaków. Także raz na jakiś czas szukam nowych przepisów, które testuję i potem razem z Olkiem decydujemy, czy wchodzą one do naszej diety. Tutaj akurat mamy moje najnowsze odkrycie, którym jestem urzeczona. To danie wegetariańskie z przepysznym sosem na bazie nerkowców.
Do zrobienia tego sosu użyłam trzech narzędzi. I zamiast szybkiego obiadu oczywiście tradycyjnie okazało się, że wszystko trwało dwa razy dłużej. Zaczęłam w Thermomixie. No, z orzechami sobie super radzi, ale po prostu to urządzenie jest za duże, bo się wszystko rozpryskuje wszędzie, więc potem przeszłam na Ninja <laughs> i tutaj, tutaj właśnie strasznie szybko rusza i um, robi się taka pulpa od razu, <laughs> więc w rezultacie e, z pomocą przyszedł mi mój stary jeszcze Braun z Polski, tylko że my mamy, nie mamy tutaj polskiego prądu, więc on chodzi właśnie bardzo słabo, dlatego go nie używamy za często. To jest taki Braun, no i tu zrobił się sos. I powiem Wam, że stos, ten sos to jest sztos.
Po pierwsze, bardzo nam smakowało, a po drugie mam wrażenie, że wspólne jedzenie posiłków jest fantastycznym sposobem na romantyzowanie codzienności. A jeżeli uda nam się jeszcze podać je w miłej atmosferze, czyli przy posprzątanym stole, gdzie ułożymy wszystko tak, jak chcemy, to od razu chce nam się więcej i mamy dużo, dużo lepszy nastrój. Właśnie ta forma romantyzowania codzienności bardzo mi odpowiada.
Oj, coś widzę, że z tej kuchni w tym filmie tak szybko nie wyjdę, bo kolejny punkt również w jakimś stopniu nawiązuje do gotowania. Każdego dnia przygotowuję dzieciom lunchówki do szkoły i jakiś czas temu odkryłam, że od momentu, kiedy e, zaopatrzam je w dodatkową karteczkę z napisem, e, z dedykowanym napisem, to moje dzieci mają od razu lepszy humor. I też w tym geście nie chodzi o to, żeby robić to codziennie, bo jeżeli zdarza się raz na jakiś czas, tym lepszy efekt wywołuje. Moje dzieci pokochały tą formę i <laughs> strasznie mi miło zawsze, jak usłyszę: o mamo, jak ja lubię, jak ty to robisz.
With a smile now, wondering why it took you so long. Life goes on, it goes down, then back up, and we'll never get used to it. It goes on, it goes down, but the sun is up, it's no time to ponder in the shade. Come out.
Mój kolejny sposób na uprzyjemnienie sobie dnia to zadbanie o wygląd. I takie zwykłe założenie eleganckiego płaszcza, ale na co dzień potrafi wprawić mnie w lepszy nastrój.
The sun is up right now. Oh, it breaks my heart to see you hiding there in the shade.
Dla mnie romantyzowanie codzienności nieodłącznie związane jest z upiększaniem przestrzeni, w której żyjemy, a można to zrobić w bardzo prosty sposób, na przykład kwiaty. Kwiaty, które najchętniej zbieram na zewnątrz, na spacerze, szukając jakichś gałęzi, jakichś polnych kwiatów, ale szczerze powiedziawszy, ostatnio nawet zachwycają mnie sztuczne kwiaty, które pięknie dekorują przestrzeń, w której żyjemy i nie trzeba ich wymieniać non-stop.
Thank me now, 'cause I'm just glad to see you up on your feet, and that you're moving in closer to me. I see you walk out of the shade. Oh yeah, you came out. Ooh, it's in the past now. Oh yeah.
A skoro kwiaty, to i zapachy. Zaczynając od tych, które możemy włączyć do gniazdka, skończywszy na świecach, które bardzo, bardzo lubię. O ileż milej mieszka się, żyje się na co dzień w domu, w którym ładnie pachnie. To zdecydowanie jeden z elementów romantyzowania codzienności. Po prostu jest nam dużo przyjemniej w pachnącym domu.
I na koniec został nam punkt, który w trakcie ostatniego roku pomógł mi odnaleźć w życiu codziennym jeszcze większą radość i cel. Moje muzyczne hobby często potrafi pochłonąć mnie bez reszty, ale przede wszystkim dodaje mojemu życiu intensywności. To dzięki skrzypcom moja codzienność jest dużo ciekawsza i przyjemniejsza. Dlatego ten pierwszy i ostatni punkt moich dzisiejszych romantycznych rozważań uważam za najistotniejsze. Bardzo jestem ciekawa, jakie są Wasze sposoby na romantyzowanie, czyli upiększanie codzienności. To mogą być małe, wydawałoby się zupełnie nieznaczące gesty, które jednak mają duży wpływ na to, w jaki sposób postrzegamy naszą codzienność. Na koniec życzę Wam cudownych, romantycznych walentynek spędzonych w gronie Waszych najbliższych. Do usłyszenia już za tydzień. Cześć!